Miejska Biblioteka Publiczna w Tarnobrzegu od lat prowadzi konkurs Czytelnik Roku. Nagradzana w nim jest ta osoba, która w danym roku przeczytała największą liczbę książek. Przyszedł czas na podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Muszę powiedzieć, że był on szczególny, a mianowicie dlatego, że padły rekordy, padły rekordy wypożyczeń, zarówno w kategorii pierwszej, czyli najmłodszych czytelników, jak i w kategorii trzeciej, czytelników dorosłych.
W tej ostatniej zwyciężyła Małgorzata Woźniak, która w minionym roku przeczytała sześćset dwanaście książek. To jednocześnie najlepszy wynik spośród laureatów wszystkich kategorii wiekowych. W kategorii drugiej, czyli młodzież od trzynastu do osiemnastu lat, najwięcej książek, bo pięćdziesiąt osiem, przeczytała Zuzanna Ziętkowska. W kategorii dzieci do lat dwunastu Aleksandra Buczek, która w minionym roku przeczytała pięćset sześćdziesiąt dziewięć książek. Oprócz laureatów Miejska Biblioteka Publiczna w Tarnobrzegu przyznała też wyróżnienia. Nagrody książkowe podczas kameralnego spotkania wręczyli dyrektor biblioteki oraz prezydent Tarnobrzega. Dyrektor biblioteki zapowiedziała też, że w tym roku konkurs zostanie poszerzony.
Planujemy na rok dwa tysiące dwudziesty drugi ogłosić oczywiście konkurs Czytelnik Roku, czyli będziemy kontynuować w dalszym ciągu tą formę popularyzacji czytelnictwa, i, ale wprowadzimy pewne zmiany, a mianowicie do tych trzech kategorii jeszcze wprowadzimy dwie nowe. Będzie to kategoria do lat pięciu. Chcemy wyróżnić rodziców, którzy czytają swoim pociechom najmłodszym, a zorientowaliśmy się, że mamy nawet zapisane roczne dzieci i, czytelni-, i rodzice niezwykle dużo wypożyczają tym dzieciom książek. Zarówno chcemy wprowadzić kategorię dla seniorów. Oczywiście wyodrębnić z kategorii trzeciej czytelników powyżej siedemdziesiątego roku życia. Również w tej kategorii mamy ponad pięćset osób i najstarszym czytelnikiem jest osoba dziewięćdziesięciotrzyletnia.
Serdecznie gratulujemy laureatom konkursu i życzymy wielu wspaniałych czytelniczych przygód.